Jerzy Liebert, Pasterka. Ptaki niby dzwoneczki cieszą się kolendą. Chrystus nam się narodził i nowe dni będą. Do stajni betlejemskiej aż od brzegów Wisły z ptakami smukłe sarny dziwować się przyszły. Wiewiórka zęby szczerzy i w niebo się patrzy, jak dwa gołębie płyną na błękitnej tarczy. I kwiaty, choć to zima, czas mroźny i cichy, niosą myrrę, kadzidło i złote kielichy. I pawie przyfrunęły z krajów cudzoziemskich, by swe pióra przyrównać do skrzydeł anielskich. A mały Chrystus smutny w drzwi patrzy i czeka, by pośród witających zobaczyć człowieka.